Mieliście tak kiedyś? Budziliście się z przekonaniem, że wszystko, co mogło pójść źle ostatniej nocy, poszło jeszcze gorzej? Mieliście tak, że na siłę staraliście się zmienić w kogoś, kim nie jesteście? Udawać, że jest inaczej niż na co dzień? A może próbowaliście kiedyś z uśmiechem na twarzy wtopić się w tłum? Obcowanie z ludźmi jest dziwne. Chodzi mi o relacje. Te codzienne. Fascynujesz ich, gdy im imponujesz. Póki wszyscy się uśmiechają, zapijając wewnątrz kolejny smutek i beznadzieję, z jaką się zmagają. Nikt tego nie pokaże. Każdy się uśmiecha. Gdy robisz coś fajnego, to podziwiają, gratulują, zagadują. Przez chwilę jesteś kimś, póki się nie odkryjesz. Nie widzą lub, lub nie chcą widzieć, że jesteś człowiekiem zdolnym do błędów, defektów, słabości. Gdy to odkryją, okazuje się, że nagle stajesz się nudny, niefajny. Nieważne, jaki byłeś, nieważne, że masz słabszy dzień, ważne, co powiedzą inni. Znacie to uczucie, będąc w tłumie ludzi, a zarazem czując się samotnym? Wszyscy klaszczą ci brawo, śpiewają, słyszysz swoje imię. Ale jesteś sam. Nikt nawet nie zapyta. Każdy chce widzieć w tobie idola, autorytet. A ty udajesz dzień w dzień, próbując to tuszować. Wszystko u nich jest takie chwilowe, ulotne, byle jakie. Nic nie jest ważne. Spójrzcie na nią. Ona patrzy. Nie widzi. Nieważne jest to, co stałe. Ważne są pozory. Bez nich stajesz się nudny. Stajesz się nudny ze swoimi słabościami, które mogą być równie fascynujące. Jesteś jak surfer na wzburzonym morzu. Płyniesz, unosisz się na wodzie i lecisz na tej fali tak długo, póki grasz, aż rozbijasz się o to, co cię unosiło. I nagle okaże się, że nikogo nie obchodzisz ty, ani twoje problemy. Upadasz. Czy ktoś się tym zainteresuje? Myślisz, że oni? Obłuda. Złudne celebrowanie czegoś niestałego. Z byle kim. Byleby znaleźć pretekst. Byleby cokolwiek. To i tak nieistotne. Bo oni też cię zostawią. Jak psa, po prostu. I to wtedy, kiedy najbardziej będziesz ich potrzebował. Bo w imię czego? Za ile? Po co?
Zostajesz porzucony, bo tak było wygodniej. Potem już tylko wstajesz. Sam. W najgorszym wypadku masz cztery ściany i żadnej możliwości odezwać się do kogoś, kto cię zrozumie. Wszyscy widzą tylko siebie.
Jasne, kurwa, jeszcze tłumaczenia nie rozumiem, tego nie rozumiem, tego kurwa.
Wolą się nie angażować, boją się odpowiedzialności.
Ile razy mam ci tłumaczyć? To ty jesteś jakiś inny, czy co? No co za No.
Dać się ponieść emocjom zawsze jest łatwiej niż coś konsekwentnie pielęgnować. Krzykniesz, olejesz i masz spokój. Później już tylko cisza, pustka. Gdzie ci ludzie, na których można było liczyć? Uciekają do wirtualnych klocków Lego, zapominając o relacjach, tych prawdziwych. Tak wygodniej. Słyszeć, ale nie słuchać. Gonią za czymś, a gdy dotrą tam, odsłaniają kurtynę i nagle okazuje się, że był to jedynie schowek na szczotki. Gdzie podziały się zasady? Honor, przywiązanie. Teraz czujesz tylko narastający ucisk. Powoli docierają wszystkie bodźce, wszystkie stłuczenia, rany. Najgorsze jest to, że dociera do ciebie świadomość tego wszystkiego. Próbujesz sobie przypomnieć, po co to wszystko było. Oceniasz straty. Kolejno zaczynasz rekonstruować sobie po odczuciach, po przebłyskach. Oceniasz sytuację. Ale czy tego właśnie oczekiwałeś? Potem dociera do ciebie tylko ból. Na własnym ciele odczuwasz, jaki wydźwięk miały tamte godziny.
Boże, co tu się stało? Ej, ej, halo? Ej, nie denerwuj się, nie denerwuj się, zaczekaj, ale... Uspo... Co? Mów do mnie, mów do mnie, bo ja cię nie rozumiem.
Jacy ślepi byliśmy.
Jak ty się tu znalazłeś? Kto ci to zrobił? Czekaj, czekaj, zadzwonimy, podasz mi numer do znajomych, zadzwonimy do nich i...
Jacy głusi na potrzeby innych.
Jezu, a może na pogotowie od razu? Boli cię coś?